Z punktu dzisiejszego dnia patrzę na tą Ulę z 70 któregoś tam roku, która stoi na scenie i się trzęsie i właśnie się boi wszystkiego. W momencie, kiedy bierze mikrofon, opada z niej cały ten pancerz francowatych kompleksów, uwarunkowań, stereotypów. Jestem osobą wolną od wszystkiego. Fruwam jak ptak. Mama zawsze mówiła: Uluś, pamiętaj, nie ma złego, co by na dobre nie wyszło. Gdybym nie była Ulą z lat 70., nie byłabym Ulą z lat 2025. Wszystko ma swój sens w życiu. Jak ja się wszystkiego bałam, byłam niepewna, wychodziłam na scenę, nogi mi drżały, miałam tremę, nie byłam pewna, czy dobrze zaśpiewam, czy źle, czy w ogóle jak wyglądam, przecież nie mam aparycji, jestem brzydka, zasłaniałam twarz włosami. I tak czekałam, żeby tylko zaśpiewać, nie?